Cześć, tu Moonlabby. Dzisiaj przychodzę do Was ze zbiorczym filmem zakupowym. Pierwszym sklepem jest TEDi. Kupiłam w nim takie małe pojemniki, które pewnie użyję na jakieś cekiny albo inne małe przydasie. Dwa opakowania pomarańczy suszonych. Jedne to są zwykłe po prostu pomarańcze, które obłędnie pachną, więc na pewno będą dekoracją tegorocznych świąt. A drugie to jest mieszanka pomarańczy z kawałkami kory oraz z laskami cynamonu. Kupiłam też czerwoną włóczkę, z której będę robiła małe czapeczki świąteczne. Takie mniej więcej, jak zaraz Wam pokażę. Tutorial na te czapeczki na pewno znajdziecie niedługo u mnie na kanale. Wykonuje się je bardzo szybko i bardzo prosto. Udało mi się też dorwać w końcu gumkę taką typowo kapeluszową, elastyczną, za którą naprawdę dosyć długo chodziłam. Oraz tea lighty. Tutaj są dwie sztuki, żeby nie zużywać takich zwykłych ciągle, to postanowiłam w tym roku zaopatrzyć się w te. Udało mi się też dorwać takie kropelki w trzech kolorach. Ja już miałam przeźroczyste właśnie też z Tediego i są one naprawdę wspaniałe. Tym razem wzięłam w kolorach dziecięcych, czyli niebieski i różowy oraz takie czerwone, typowo świąteczne. Drugim sklepem był sklep Polimex. Jest to sklep znajdujący się w Łodzi. W zasadzie to nawet taka hurtownia, dosyć duża, i zakupiłam druty 2,5 mm. Mam zamiar uczyć się coś robić na drutach, zobaczymy, jak to wyjdzie. Jestem leworęczna, więc mam troszeczkę z tym jednak pod górkę. Oraz takie liście. Są to liście plastikowe, które są pokryte brokatem. Ten brokat niestety trochę się osypuje, ale taka duża paczka kosztowała niecałe 10 zł, a na pewno do kompozycji coś takiego się przyda, bo są naprawdę fajne. Tym bardziej do nadchodzących projektów świątecznych. Mam zamiar właśnie coś takiego użyć i zastanawiam się jeszcze, czy nie zakupić ich w wersji złotej i białej. Wzięłam też takie duże folijki 15 na 25 cm, żeby czasami zapakować jakiś taki większy projekt, większą kartkę, DL-kę, bardziej rozbudowaną, jeżeli ktoś nie chce mieć jej w pudełku, a żeby ona się nie uszkodziła. Wzięłam też dwie włóczki, czerwoną i białą, takie już zwykłe, najtańsze, tam po złotówkę mniej więcej wychodziły za sztukę, też do robienia tych małych czapeczek w świątecznych kolorach.
Zakupiłam też foamiran, jest to foamiran drugiego gatunku i to już jest z Foamiran Polska. Wzięłam dosyć dużo białych arkuszy, kilka czerwonych i jeden jest na ciepło tutaj, a drugi jest na zimno, akurat z tych czerwonych. Wzięłam też ciemną zieleń, jeden taki niebieski na niezapominajki i taką inny kolor, inny odcień zieleni, ponieważ zamierzam zacząć robić jakieś swoje kwiatki. Zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Jako gratis otrzymałam tutaj 3 rodzaje pręcików, za co naprawdę serdecznie dziękuję i na pewno je wykorzystam. Kolejną rzeczą jest to ta duża mata. Ona jest 56 cm ma długości, jest naprawdę duża i jest dwustronna, kosztowała coś około 20-30 zł. I zakupiłam ją na Allegro. Na Allegro kupiłam też małe szyszki. Są to szyszki olchy, jeżeli dobrze pamiętam. I też z myślą o zimowych projektach, do kompozycji, do przystrajania jakichś takich właśnie stroików świątecznych, świeczników czy robienia wianuszków. To na pewno uda mi się je gdzieś przemycić do kompozycji. I przechodzimy teraz już do Actiona. W Actionie zakupiłam również szyszki. Tym razem były to takie jakby delikatnie pokryte czymś białym. Na początku myślałam, że może to jest pleśń, ale nie, nie jest to pleśń, natomiast są one takie typowo zimowe. Udało mi się też w końcu dorwać, bo wcześniej ciągle były wykupione te takie bombki, w które możemy, one są plastikowymi bombkami, możemy w środku włożyć zdjęcie, które wydrukujemy, albo jakąś dowolną grafikę, ozdobić to sobie i one też bardzo cenowo korzystnie wychodziły. Wzięłam też kolejny zestaw tych półperełek, tym razem w kolorach żółtego i złotego, z myślą głównie o środkach do kwiatów oraz do zrobienia takich bombek na kartkę. Udało mi się też w końcu dorwać te kółeczka filcowe, o których mówiła Ela, do tuszowania. Jeszcze ich nie próbowałam. Oraz bieżnik. Jest to czarny bieżnik brokatowy i on był też bardzo tani, a jest go naprawdę całkiem sporo. I kupiłam go właśnie z myślą o okładkach czy wycinaniu skrapek, ponieważ naprawdę fajnie to wygląda, fajnie się mieni i ten brokat się nie osypuje. Jest tego bardzo, bardzo dużo. Kupiłam też takie malutkie spinacze w świątecznych kolorach. Część z nich jest pokryta brokatem, a część nie.
Oraz takie perełki i je kupiłam również z myślą o środkach do kwiatów. Wzięłam też taką ramkę 3D, która naprawdę jest dosyć taka spora, ponieważ mam zamówienie do zrobienia na ramkę na 40 urodziny, więc mam tutaj zamiar właśnie na tych spinaczach dołożyć, tak naprawdę zmienić te spinacze i zrobić tutaj miejsce na 40 zł i ozdobić jakoś tą ramkę. Następną rzeczą jest to organizer. Już chyba wszystkim Wam znane są te organizery z Actiona, które w środku mają wymienne wkłady i on też był w promocji, więc skusiłam się na niego mimo tego, że mam jeden turkusowy z zeszłego roku, którym niestety nie dało się wymieniać tych wkładów, ale jeszcze całego go nie zużyłam. Natomiast jak zobaczyłam, że ten jest w promocji, a już wcześniej zakupiłam kilka kompletów wkładów, które również były w promocji, to postanowiłam, że też się na niego skuszę i może w przyszłym roku zacznę go używać. Wszystko jest tutaj zapinane na gumkę, więc nic nam nie wyleci. Wzięłam też takie nożyczki typowo do materiału, do cięcia. Wyglądają dosyć solidnie. Wzięłam też taki drucik kreatywny, który jest pokryty już takim sznurkiem jotowym. Bardzo dobrze się formuje, utrzymuje ten kształt. Nie jest on też zbyt twardy, więc myślę, że idealnie sprawdzi się do robienia jakichś prac. Z myślą o kompozycjach wzięłam też takie owoce sztuczne. Są one chyba zrobione ze styropianu albo z plastiku. Natomiast fajnie, myślę, będzie właśnie to wyglądało w zimowych projektach. Wzięłam też taką mniejszą czarną ramkę z myślą właśnie też o zrobieniu jakiejś ramki typowo prezentowej, która później będzie jeszcze mogła służyć jako pamiątka. Skusiłam się też na 3 zestawy stempli i te stemple też są po jakieś 3 złote. Jedne są w zwierzątka, drugie są w koty, a trzecie są w rośliny i w piękne słoiki. Wzięłam też jeden folder do embossingu, który bardzo mi przypomina taką posypkę na ciasta, na torty oraz pastele. Są to pastele suche, dosyć duże opakowanie i te kolory naprawdę są takie ładne, żywe i to właśnie z myślą o robieniu kwiatów z foamiranu. Niestety tutaj jeden lekko był uszkodzony pastel, natomiast pigmentacja jest bardzo dobra i zobaczymy, jak będą się spisywać przy robieniu kwiatów. Moja ostatnia miłość, czyli styropianowe kulki. Tym razem są pokryte brokatem w 4 kolorach. Oraz włosy anielskie. Cały czas poluję jeszcze na złote, natomiast teraz udało mi się dostać srebrne, różowe oraz takie zwykłe białe. I 3 zestawy gumek. Są to takie elastyczne gumki, z których można robić przeróżne rzeczy.
Wzięłam też 6 kompletów folii, takiej do złoceń. Ja mam tą maszynkę z Lidla do laminowania, więc nie brałam, nie kupowałam tej z Actiona. Zobaczymy, czy te folie będą z tamtym laminatorem współpracować. Mam nadzieję, że tak. I jeszcze będę polowała na taką srebrną holo. Niestety akurat w moim Actionie jej teraz nie było. Kupiłam też dwa bloczki z tych nowych takich z wypychankami do stworzenia już jakiejś gotowej kartki. Natomiast jakby ja tutaj pewnie będę używała to trochę w inny sposób, nie będę robiła identycznych kartek, jak są tutaj zaprezentowane, tylko pewnie część elementów będę przyklejała w zupełnie inny sposób i na zupełnie inny papier. Ale fajne są właśnie te świąteczne wzory i też cenowo fajnie to wyglądało na coś takiego szybkiego, na jakieś kartki szybkie, to postanowiłam to wziąć. Oraz mój kochany kilogramowy papier. Znowuż wyszła nowa wersja kolorystyczna, to ten bordo jest po prostu idealny jak dla mnie na świąteczne prace, na świąteczne kartki. Uwielbiam właśnie takie kolory typowo czerwony, zielony, granat. I te wszystkie jakby bloki wychodzą co jakiś czas, różne warianty kolorystyczne i staram się w nie zaopatrywać. Część kartek jest cienkich, część kartek jest takich dosyć grubych, natomiast tych cienkich też można coś fajnego zrobić i naprawdę Wam je serdecznie polecam. Mam też te nowe bloki z Actiona. Ten pierwszy jest zdecydowanie moim ulubieńcem. Zakupiłam kilka sztuk, bo jest po prostu przecudowne. Ja uwielbiam takie wzory galaksji, wzory jakieś właśnie niebo, jakieś takie gwiazdy, całe galaktyki. No po prostu uwielbiam jeszcze połączenie różu z niebieskim. No jest piękne i zamierzam właśnie na pewno kiedyś zrobić jakiś album z wykorzystaniem właśnie tych papierów, dlatego też wzięłam kilka bloków, żeby móc zrobić taki fajny, duży, rozbudowany album. No, przepiękne są te wzory, Action coraz fajniejsze je robi. I tym akurat blokiem jestem naprawdę oczarowana i najbardziej ze wszystkich, które wyszły w tym roku, mi się podoba i trafia właśnie w mój gust. Nie ma tak naprawdę tutaj kartki, która nie podobałaby mi się w jakiś sposób i na którą nie miałabym pomysłu.
Drugi blok jest taki kwiatowy, ale również takie basicowe papiery się w nim znajdują, więc jest tak naprawdę dwa w jednym. Więc mamy dosyć wzorzyste papiery oraz takie stonowane, niektóre są całe w jednym kolorze jakby zrobione. Tych takich mocno wzorzystych, kwiecistych ciężko mi się je wykorzystuje, powiem szczerze. I wolę te takie z mniejszymi, drobniejszymi wzorami, czy nawet te jednokolorowe, ale przez to, że blok jest dwustronny, to będę mogła wykorzystać tą stronę, która bardziej mi się podoba. Bardzo żywe, fajne kolory. Napigmentowane są, więc fajnie to wygląda. Nie są takie jakieś wyblakłe albo na jakby pożółkłym papierze, jak to czasami Action robił, więc całkiem jest ok ten blok. Kolejny blok też jest bardzo ciekawy, ponieważ część kartek będzie biało-czarnych, a część będzie już kolorowych. I takie rozwiązanie też jest bardzo ciekawe i bardzo mi się podoba. To też są fajne tutaj takie do wycięcia już jakby karty, to pismo jest też super. Naprawdę świetny blok. To pismo też. Chociaż może niekoniecznie na żółtym tle, ale no już skoro tak zrobili, no to już niech będzie. I tutaj właśnie te czarno-białe kwiaty są bardzo, bardzo fajne. Bardzo mi się podobają te kartki, te wzory. Można je fajnie wkomponować w różne kartki, w różne projekty. Naprawdę dają duże pole do popisu i na pewno je wykorzystam. Kolejnym blokiem jest blok taki, bym powiedziała, trochę podróżniczy, trochę gdzieś tam z Instaxa takie ma grafiki, czyli tego aparatu fotograficznego i są też właśnie trochę takie jakby vintage'owe bardziej kartki, to pismo w szczególności. I również są kartki jednokolorowe, które nic nie mają zadrukowane. Niektóre, szczególnie właśnie te, zaraz zobaczycie, w balony są fajne, te z grafikami. Również podobają mi się te, które mają te aparaty Instax.
ponieważ fajne będą na stworzenie jakiegoś albumu dla nastolatki, czy dla osoby, która bardzo lubi podróżować. To już też mam mniej więcej zarys w głowie, co mogłoby z tego powstać. Natomiast brak czasu sprawia, że niestety póki co ten blok zostanie odłożony i poczeka na chwilę jakby mojego wolnego czasu. Kolejnym blokiem jest blok Vintage, który również jest bardzo fajny, bardzo ładny i ma dodatkowo jeszcze grafiki do wycięcia, co jest tutaj też nowością jakby w tych blokach z Actiona, choć część papierów jest już, pochodzi jakby z innych wcześniejszych bloków, między innymi ten, to i tak myślę, że fajnie będzie można wykorzystać je na zrobienie jakiegoś, czy to albumu, czy to kartki, czy to jakichś takich właśnie prac typowo postarzanych, jeszcze do tego distress, vintage photo, parę dodatków, jakaś przybrudzona gaza i już będziemy mieć gotową pracę. Tutaj właśnie mamy te elementy do wycinania. Tak bardzo widzi mi się taki babciny album dla babci właśnie ze zdjęciami z jej dzieciństwa. I to pismo też jest świetne i te maszyny do pisania i jeszcze tutaj jest jeden jakby też do wycinania z tymi grafikami, ze starą maszyną do szycia. I następny taki jest dosyć dziecięcy, dosyć dużo pomarańczy się tutaj pojawia, ja za pomarańczą jakby nie przypada, chociaż na właśnie jakieś dziecięce projekty myślę, że będzie idealny. Mamy tutaj liska i on będzie się też jeszcze tutaj pojawiać z innymi zwierzakami, typowo takimi leśnymi na kolejnych kartach. Bardzo też fajny taki, chociaż no jak dla mnie mogłoby być troszeczkę mniej tych brązów i pomarańczy, ale jeżeli chodzi o takie typowo dziecięce projekty, gdzie chcemy zrobić album niezależnie od płci dziecka, to myślę, że właśnie pomarańcz, czy zieleń, czy żółty są takimi idealnymi kolorami typowo niewskazującymi właśnie na płeć. Więc no myślę, że wykorzystam w jakiś sposób właśnie ten blok, robiąc takie niespersonalizowane jeszcze do końca projekty. Pokażę Wam też zakupy z AliExpress i znowuż widzicie moją wielką miłość, czyli kulki styropianowe. Są w różnych kolorach, w różnych wielkościach, używam je do wielu rzeczy.
Czy to do robienia malutkich kwiatków. Wzięłam też takie małe pompony, które są naprawdę bardzo fajnie wykonane, z myślą o czapkach jakichś takich na kartki. I tutaj też kolejne kulki i żółte głównie jako środki do kwiatów. Wzięłam też taki sznurek neonowy, który jest tęczowy, przechodzą właśnie te kolory. Wzięłam również taki pojemnik na klej, który dosyć sporo tego kleju mieści. Nie ma jakiejś super precyzyjnej końcówki, ale ta końcówka się nie zapycha i polecam Wam ten pojemnik. Oraz nożyczki do nici, do taśmy i taki mały dozownik. Tu wlałam już sobie wodę, więc mamy taką wodę w sprayu oraz te kropelki jakby rosy. One różnią się troszeczkę od tych z Tediego, ponieważ są bardziej wypukłe według mnie i takie bardziej półokrągłe. Te z Tediego są bardziej płaskie, ale wzięłam je zanim one doszły, no to też chwila minęła, zanim udało mi się właśnie te w Tedim dorwać. Oraz kupiłam również różnego koloru nici. Są to nici do haftu matematycznego. I to już by było wszystko, jeżeli chodzi o moje zakupy z października. Cześć!